Dosyć mamy tego, co było. Panowie, szlachta w górę, czuby. Nie da dobrocią się do siłą. Strzedz przed Hetmanem, z zguby! do podpisy i układy. Kłami in krew jest szczera. Układ, by powód był do zdrady. Podpis jest, by się go wybierać. Dalej na zamek, dalej, dalej, przed Hetmanem wręcz. czerwie wzywa nas, kufale, pospolita rzecz. Dalej na zamek, dalej, dalej, plec jak wanym potrzebie wzywa nas kuchwale pospolita rzecz. Niech szczeluści piekieł bestie, wyciągają tu nam szpony, W bronią nas niebieskie, świetliste. Niech diabelskim wynalazkom pije ciemny świat pokłony, nas czekają z Bożą łaską, niedoczesne trony. Dosyć mamy tego, co jest, panowie szlachta to pałaszy, starczy ogarne ostrza gest. A kundel kanclerz się wystraszy. Kurda, hodesły, sądy posły. Burzą płaczki, weźmy roka, no panie. Ich panac zmył ofiarne kosły. Padni kraj, jeśli nas nie stanie. Dalej na wieżę, dalej, dalej, przez kanclerzem plecz. Potrzebie wzywa nas chwale, pospolita rzecz. Dalej na wieżę, dalej, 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 przez kanclerzem plecz. Potrzebie wzywa nas chwale, pospolita rzecz. Niech szczeluści piekieł bestie wyciągają ku nam szpony. Ufce bronią nas niebieskie, świetliste bastony. Niech diabelskim wynajem. Zostają z Bożą łaską, Wiedoczesne trony. Dosyć mamy tego, co będzie, Panowie Szlachta, Połowa. Niech jeden z nas na tronie siędzie i weźmie w ręce nasze sprawy. Uniesiemy razem głady ciężar, W zamian ojczyzny, starwiąc miłość. Wiedział nasz młodzian, jak zwyciężać. Niech zatem będzie tak jak było. Dalej na szczęce dalej, dalej, bez pomożeńcy wlecz, W potrzebie wzywa nas uchwale pospolita rzecz. Dalej na dalej, dalej, bez pomożeńcy wlecz, W potrzebie wzywa nas uchwale pospolita rzecz. Niech nam obce chwalą wzory, Niemce, Szwedy, Angielczycy, Wsparcie ich praktyki Niechaj słucha się litery Kto się nie ma za człowieka Nas za wiarę w zapał szczery Wiekuistość czeka mm -hmm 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 -hmm.